Hej, cześć wszystkim, ja jestem San i witam Was bardzo serdecznie na kanale D D O B. Pod moim ostatnim filmem z trikami, sposobami na optyczne zmniejszenie ramion e, pojawiła się masa, ale to masa komentarzy dotyczących tego, abym zrobiła filmik o sposobach na optyczne powiększenie biustu. Bez przedłużania przejdźmy od razu do rzeczy. Przede wszystkim jakby bielizna, staniki tutaj będą totalną podstawą, bo dobrze dobrany push-up potrafi powiększyć rozmiar piersi nawet o kilka rozmiarów, także tylko właśnie pod warunkiem, że jest dobrze dobrany do Waszego aktualnego rozmiaru piersi. A teraz już bardziej rozmawiając o ubraniach, nie o bieliźnie i przede wszystkim wszelkiego rodzaju falbany, zdobienia, marszczenia, które znajdują się właśnie w okolicach biustu, optycznie go powiększą. Przez to, że coś tutaj się dzieje, że jest jakieś większe wybrzuszenie niż na innej części, na przykład bluzki czy sukienki, te piersi nie dość, że zwracają na siebie uwagę, to przy okazji wydają się być większe niż naprawdę. Dodatkowo wszelkiego rodzaju świecące, błyszczące materiały odbijają światło i nadają naszym piersiom taki bardziej zaokrąglony kształt i przez to, że odbijają światło, wydają się być też większe. I teraz trend, który w zasadzie dotyczy teraz tego sezonu wiosna-lato dwa tysiące siedemnaście, a mianowicie gorsety. Dobrze dobrany gorset do dobrze dobranego push-upu może naprawdę zdziałać cuda. E, dodatkowo właśnie jakby teraz pewnie zaczną się pojawiać w sklepach coraz bardziej różne gorsetowane bluzki, gorsety do nakładania na bluzkę, e, paski takie typu, tylko takie wiecie, jako gorsetowe, wiązane. E, wszelkie tego typu rzeczy, jeżeli są dobrze dobrane, mogą również powiększyć optycznie nasz biust. W związku z tym, że już wspomniałam o tym takim gorsetowym pasku, to powiem Wam e, kilka słów o sukienkach i o bluzkach. Wszelkie właśnie tego typu części garderoby, które są takie odcięte pod biustem, sprawiają, że on po prostu wydaje się być większy. Szczególnie jeżeli pasek jest ciemniejszy niż na przykład tutaj bluzka. Dalej coś, co jest fajnym dodatkiem, coś, co fajnie może trochę ożywić naszą stylizację, dodać coś takiego ciekawszego, to apaszka. Zawiązana właśnie na szyi sprawi, że nasz biust będzie wydawał się być optycznie większy. Tutaj fajnie też sprawdzą się różnego rodzaju bluzki z kołnierzykami. Tutaj na przykład golf, bluzka ze stójką też powiększy nasze piersi. Dodatkowo, jeżeli założycie na przykład właśnie taki golf w jednym kolorze, już wspominałam, więcej o tym mówiłam w tym filmiku o optycznym zmniejszaniu ramion. Jeżeli obejrzycie wszystkie te filmiki, to zaczniecie ze sobą łączyć fakty i jedno wychodzi z drugiego, więc pewne rzeczy się po prostu powtarzają. Kolejny trik. Jeżeli chodzi o kieszenie, szczególnie te na koszulach, czy na przykład na kurtkach jeansowych, to te, które znajdują się na wysokości Waszego biustu, optycznie go powiększą. Podobnie jak właśnie z tymi detalami, o których mówiłam wcześniej, o tych marszczeniach, e, różnych tam falbanach. Jeżeli właśnie taka kieszonka, kieszonki znajdują się na Waszych piersiach, to one automatycznie wyglądają na większe. Także jeżeli będziecie wybierać koszulę, to raczej te z kieszeniami. Analogicznie do filmiku właśnie z wydłużaniem nóg i zmniejszaniem ramion, porozmawiam chwilę o pasach. E, mówiłam już Wam właśnie w obydwu tych filmikach, jak to wszystko działa, więc tutaj tylko szybko powiem, że bluzki w paski poprzeczne e, powiększą optycznie Wasz biust. Jeżeli widzieliście tamte filmiki wszystkie, w ogóle jest taka playlista z tymi wszystkimi filmikami, z trikami modowymi, powiedzmy tak, e, to możecie sobie wszystko zobaczyć, czy na pewno widzieliście każdy z tych odcinków. I ostatni trik, trik dotyczący tego również w zasadzie faktury e, ubioru. Teraz mamy zimę, za oknem jest super, super w ogóle mroźnie. Ja najchętniej bym nie wychodziła z domu e, albo zrobiła jakby w trzy sekundy prawo jazdy, e, bo jeszcze nie udało mi się w ogóle zapisać na kurs, e, ale to pewnie Was w ogóle nie interesuje. Także e, jeżeli chodzi o ten trik, to chciałam powiedzieć kilka słów o swetrach. Te sweterki właśnie takie futrzane, one przez to, że e, mają podobnie nabudowaną taką fakturę, powodują, że e, nasz biust też będzie wyglądał na większy, ale tutaj uwaga, ponieważ reszta ciała też będzie wyglądać na większa właśnie przez te włoski. E, także jeżeli na przykład chcecie ukryć jakiś inny mankament, to ostrożnie z tym swetrem. E, I tutaj ponownie jakieś wszelkie swetry z, e, splotami, takimi warkoczykami, ja nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, e, tutaj na piersiach, one też optycznie oczywiście powiększą Wasz biust. Jeżeli chodzi o triki dotyczące optycznego powiększania piersi, to tyle. Ja zobaczę się z Wami już wkrótce. Oczywiście zapraszam Was też do zajrzenia na moje social media i mój kanał. I no, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa! <laughs>